Cześć wszystkim. Jak widzicie, w garażu bajzel, czyli coś się robi. A co się robi konkretnie? Już Wam tłumaczę. Pod filmem, w którym przedstawiam Wam KTM-a, kolega Koster i kolega z Enduro ekipy podpowiedzieli mi, że KTM ma taki mały jeden problem, taką bolączkę, że wyciera się właśnie ten element tutaj, to mocowanie amortyzatora tylnego, wyciera go ten kurde plastik. No oczywiście się nie mylili. Jak widać, tu już jest lekkie przetarcie i jest minimalnie przetarty lewy górny róg. Ja z początku nie robiłem tego, ponieważ myślałem, że tutaj 2 czy 4 razy nie zrobię różnicy. Nie mam na to czasu, a jednak zaraz zauważyłem, że to się drze, nie? No i oni tam podpowiadają, żeby nakleić po prostu w pionie odważniki samochodowe i to zda egzamin. Ale problem jest jaki? Problem jest tego typu, że my jeździmy na zębatkach 52 zęby. Jeśli ja to po prostu tutaj przymocuję i dołożę tam z półtorej pewnie centymetra, jak nie centymetr, to zaczyna łapać opona zaczyna łapać z tej strony opona tego chlapacza. Czyli co? Jedna jazda i dziura, nie? A tu i tak już jest lekko przetarta, a nic tam nie było, więc ja wymyśliłem coś innego. Wymyśliłem sobie właśnie i powiedzmy wykonałem już, ale nie nagrywałem produkcji tego, bo to takie zawsze męczenie moje. Wymyśliłem sobie taką blaszkę. To jest blaszka nierdzewna. Wyprofilowałem ją do tego właśnie elementu. Jest podgięta dołem. Jest przegięcie, jest po prostu tu zwężona odpowiednio. No i zagięta do góry. To jest coś takiego, co miałoby to ochronić. No jest cienka, to jest 0,8 mm. Dosyć fajnie widzę przylega. Jest tam taki luzik. Tutaj wszystko bardzo delikatnie przyszlifowałem, żeby też ten kant nie wytarł właśnie w tamtym chlepacze dziury. Myślę, że powinno to być. Tylko że teraz jeszcze myślę nad czym, jak to zamontować, bo mam taką bardzo, bardzo dobrą taśmę dwustronną, cienką i chyba się skuszę, tylko byle mi to nie zginęło. Bo jak zginie, no to trzeba produkować drugie, a to chwilę z tym schodzi. No jest też możliwość pastą taką specjalną, samochodową. Bo klej do szyby oczywiście nie, bo to plama będzie, to tego skurczybyka to już by nie wyplenił z tego aluminium, trzeba zdzierać. Tak czy siak, mój pomysł na ten element to jest ochrona taką właśnie blaszką.
Tylko jeszcze mocowanie musimy dopracować. Są patenty na to. Oczywiście klepałem sobie te na rurce. Wyginałem lekko na imadle, wycinałem flexem. No trochę się tutaj trzeba przy tym pobawić, żeby to miało jakieś ręce i nogi. No ale albo coś róbmy dobrze i raz, albo tego nie róbmy wcale. Taka jest prawda. Za chwilę spróbujemy to jakoś przykleić i zobaczymy, jaki będzie efekt. Blaszka naklejona na taśmie dwustronnej. Trzyma się, widzę, bardzo dobrze. Także teraz tylko pojeździmy trochę. Uciekaj, skurczybyku, no uciekaj, co tu ty chcesz? Przecież ty się na tym nie znasz, brambor. No idź, uciekaj, idź, idź stąd. Mam pomocników dużo, tylko nikomu się nie chce robić. No idź, uciekaj już raz. Także wracając do tematu. Siedzi blaszka porządnie. Widzę, że próbowałem właśnie odginać, odchylać. Mam nadzieję, że wytrzyma. Jak nie, za egzaminu zrobimy nową, przykleimy na czymś innym, ale wątpię. Siedzi cholernie. Zobaczymy tylko teraz, czy ten kancik nie będzie przycierał tego, ale... A tak samo tam, a na aluminium też był kant i jakoś widzę dziury nie rąbało, także oby przetrwało wiecznie. Więcej. Jak nie, to tam też się podłoży coś, nie ma problemu. Coś trzeba obserwować, trzeba motocykl obserwować. Co trzeba, to trzeba poprawiać, zmieniać. Nie stawać, no. Nie stawać na laurach. Mocowania jeszcze sobie dzisiaj wymienimy. Mocowania sobie zamówiliśmy u takiego pana. Firma BERGER TEAM. Z napisem Enduro Grybów. I one będą tutaj, mam nadzieję, trochę lepiej trzymały. Bo tu właśnie o co chodzi, trzymały. Źle mówię. Nie tyle trzymały, co po prostu to jest podfrezowanie. A tu też jest niby, ale takie mniejsze. Po prostu ten przewód od sprzęgła tutaj dosyć dobrze dotyka tego. Jak nie, to tu się jeszcze podżłobi mocniej, żeby po prostu go nie naginało za bardzo. Zaraz spróbujemy to zmienić. Mocowania już przełożucone. Trwało to troszkę dłużej niż przypuszczałem, a to z jednego powodu. Po prostu powierzchnia, tak, z którą styka się handbar, jest pod innym kątem niż GN. Czyli po prostu musiałem rozkręcić handbara i po przyłożeniu tutaj wykręcać go, czyli sprawdzić, gdzie on w pierwszej pozycji to po prostu tak wysoko gdzieś tutaj był. Ten tabelka aluminiowa, więc zmieniała całkowicie klamkę. Oczywiście do imadła duży klucz założyłem taki ściskany, bacho i ogień, nie? Przekręcałem go w tym miejscu aż do tej wartości, gdy się tutaj wyrównało mniej więcej z klamką.
Więc ustawiłem to tak z prawej jak z lewej, przykręciłem i jest tutaj on o tyle fajniejszy i lepszy, że nie nagina tego przewodu hydraulicznego sprzęgła tak bardzo. Po prostu przewód teraz praktycznie sam luźno leży i nie wiem, czy to widać, i delikatnie tylko się może styka z tym. Gdzie GN miał może szersze tutaj ramię, może by to na mocy było lepsze, ale bardzo gniótł ten po prostu przewód w dół. Ten nie dość, że jest węższy, a według mnie wystarczająco duży, to jeszcze po prostu ma tam podfrezowanie. Także firma BERGER TEAM, bardzo polecam. Nadruk też pan robi. Tutaj troszkę mam mieliśmy niedogadane, bo Enduro jest tylko malutki napis tam, a tu jest Grybów. Następnym razem sobie zamówię po prostu tu Enduro, a tu Grybów i będzie fajnie. Także dwie roboty zrobione. Zrobiony osłona z tyłu, ślizg można powiedzieć, i przerzucone handbary, mocowanie handbarów. Na dzisiaj tyle. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego. Do następnego. Hej!